Z naszą kamerą w ostatnim czasie byliśmy w powiecie kamiennogórskim, gdzie rozdawane było ciasto pszczele.
Jesteśmy w powiecie kamiennogórskim w Ptaszkowie, na pasiece pana Henryka Komorowskiego, który jest również w zarządzie koła, jest jednym z takich najbardziej prężnie działających pszczelarzy w naszym kole. Na tej pasiece rozdawane jest ciasto dla pszczelarzy w ramach pomocy dla przezimowanych rodzin. A bardzo jesteśmy wdzięczni za wsparcie Urzędu Marszałkowskiego, nie tylko akurat przy tej akcji, gdzie mogliśmy dodatkowo otrzymać pokarm dla pszczół, który jest bardzo ważny w obecnym czasie zmiany klimatu, kiedy te pszczoły w tym roku szczególnie trzeba było zakarmiać dużo więcej i dużo częściej. Ale również jesteśmy bardzo wdzięczni za całokształt wsparcia, jaki mamy od Urzędu Marszałkowskiego, za ostatnią konferencję w Karpaczu, międzynarodową pierwszą konferencję. I mamy naprawdę nadzieję, że Dolny Śląsk stanie się taką stolicą pszczelarstwa. Polskiego to na pewno, a może tak jak już sam tytuł kongresu wskazuje, pszczelarstwa międzynarodowego, czego bardzo byśmy sobie życzyli i co oczywiście też będzie powstawało przy naszej pracy. Jeszcze raz wielkie podziękowania, wielka wdzięczność za to, że możemy korzystać z tak dużego wsparcia, które zostało zauważone, zostali zauważeni pszczelarze, ich potrzeby, ale też kwestia bezpieczeństwa żywnościowego, też kwestia tego, że mamy nie tylko miód, ale mamy też zasoby polinatorów, czyli zapylaczy, które <clears throat> pomagają rolnikom w osiągnięciu po prostu lepszych plonów.
Pszczoły to nasza przyszłość, pszczoły to życie. Dzięki codziennej pracy, aktywności dolnośląskich pszczelarzy na naszych dolnośląskich stołach jest przepyszny dolnośląski miód.
Ten pokarm głównie, jaki otrzymamy jako wsparcie, będzie spożytkowany wiosną po przezimowaniu. Jest to zasilenie rodzin, ponieważ tu może być różny okres, różna pogoda i może nie być początkowo pożytków, a to ciasto daje możliwość wczesnego pobudzenia pszczół i rozwoju, żeby pszczoły się mogły rozwijać.
Jako samorząd województwa dolnośląskiego przekazaliśmy bardzo konkretne środki na wsparcie dla pszczelarstwa. Zależy nam na utrzymaniu rodzin pszczelich, ale także na takim długofalowym rozwoju i promocji pszczelarstwa w naszym regionie.
Na Dolny Śląsk spływa właśnie ciasto pszczele jako wsparcie dla pszczelarzy. 1 kilogram ciasta na jedną rodzinę pszczelą. Właśnie przyjechało do nas ponad 83 tysiące kilogramów ciasta pszczelego. Równolegle wspieramy edukację. Dzięki środkom z Urzędu Marszałkowskiego powstaną na Dolnym Śląsku 3 pasieki edukacyjne. Przeznaczyliśmy na ten cel ponad 200 tysięcy złotych. Jesteśmy dzisiaj na Kongresie Pszczelarstwa. Rozmawiamy o innowacjach pszczelarstwa na Dolnym Śląsku. Oprócz tego sadzimy jeszcze drzewa miododajne. W ostatnich latach posadziliśmy ponad 10 tysięcy drzew w naszym regionie. To wszystko pokazuje, jak zależy nam na rozwoju branży pszczelarstwa, ale nie tylko, bo zależy nam również na środowisku naturalnym. Troszczymy się o bioróżnorodność, o bezpieczeństwo żywnościowe, które w dzisiejszych czasach jest tak niezwykle ważne, bo ochrona pszczół to przyszłość Dolnego Śląska.